Szósty sezon Apex Legends to nie tylko nowa legenda, czyli Rampart, ale również wprowadzenie do gry nowych przedmiotów kosmetycznych. Mowa o holosprayach, więc to tym bardziej dobra okazja, żeby zrobić opening. Dziś przygotowałem dla Was 60 pakietów Apex, które za chwilę otworzymy. Mam nadzieję, że wypadnie z nich dużo legendarnych przedmiotów kosmetycznych, no i jak zawsze mam nadzieję na jakąś pamiątkę rodową. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba, jeżeli tak, to nie zapomnisz zostawić pod nim łapki w górę, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to również zasubskrybujesz. Życzę miłego oglądania! No to startujemy. Tak jak powiedziałem, przygotowałem 60 pakietów. Mam nadzieję, że będzie z nich sporo legend. No i oczywiście liczę na te czerwone promienie, które do tej pory tylko raz widziałem. Startujemy, lecimy z pierwszym pakietem. Pierwszy będzie złoty pakiet z karnetu bojowego, także tam będzie gwarantowana legenda. Zobaczcie, co tam się kryje. Jest złoty przedmiot, ale to było oczywiste. Uuu, bardzo ładnie, bardzo ładny. Karabin ładunkowy, piękny złoty karabin ładunkowy. Ja ostatnio trochę strzelam karabinem ładunkowym, także z przyjemnością będę z niego korzystał. Naprawdę fajny, naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Ja lubię bardzo złote skórki, takie z przepychem, z przytupem. Fajnie wygląda ten karabin ładunkowy, także cieszę się z niego niezmiernie. Jeszcze 59 pakietów, także na pewno jeszcze wiele legendarnych przedmiotów w tym openingu się znajdzie. Lećmy z kolejnym pakiecikiem. Teraz fiolet i dwa niebieskie. Tak jak mówiłem też na początku, liczę na nowe... O, ale jest Rampart, nowa skórka. Liczę na holospreje, bo te holospreje są kozackie, takie naprawdę kozackie, a mam ich bardzo mało. Kupiłem sam za materiały rzemieślnicze dla Lifeline i dla Kostika, no ale chciałbym mieć holospreje do wszystkich legend, więc mam nadzieję, że choć kilka tych holosprayów tutaj się uda wydropić. Na razie sztandar, materiały rzemieślnicze oraz skórka dla Miraża. Sporo materiałów rzemieślniczych, bo ja już sporo przedmiotów kosmetycznych posiadam w Apex Legends, także to jest oczywiste, że to leci. No ale liczymy na jakieś fajne przedmioty. Jest kolejna legenda, druga legenda, już teraz ze zwykłej skrzynki. Zobaczmy, co legendarnego tu mamy. L-Star, legendarny L-Star. L-Star to... Nie, nie, nie. Dla Volta! Legenda dla Volta! Uuu! Nowa broń w Apex w szóstym sezonie również jest naprawdę przefajna. Nowy Volt z dumą i godnie zastąpił R99, które wylądowało w zrzutach zaopatrzenia. Także Volt bardzo fajny, również chciałbym mieć do niego jakąś legendarną skórkę. Może w tym openingu jeszcze wiele pakietów przed nami, także mam nadzieję, że coś wypadnie. Sztandar dla Rampart dwa razy, tym razem wypadł niebieskie przedmioty kosmetyczne dla Rampart. Nie najgorzej.
Znowu materiały, materiały i odzywka dla Revenanta. Dobrze mówiłem. Dobrze, materiały rzemieślnicze razy 2. Słabe te pakiety, słabe te pakiety póki co, a już otworzyliśmy 12 pakietów, jakoś strasznie szybko klikam. Po 12 pakietach mamy jedną legendę i jedną legendę ze złotej skrzynki, także tak bym powiedział, że na razie ten opening idzie trochę pod górkę. Mam nadzieję, że jeszcze się rozkręci, że jeszcze zobaczymy tu jakieś dobre rzeczy. Znowu dwa razy materiały rzemieślnicze, bardzo dużo materiałów rzemieślniczych. Chyba jest czas, żeby zacząć sobie za materiały rzemieślnicze craftować przedmioty. No bo mam już naprawdę sporo tych materiałów rzemieślniczych, a z tych skrzynek jakoś nic nie leci. Teraz coś fioletowego. Uuu, loba, loba, loba. Fajna, fajna, fajny sztandar dla Loby. Tylko że Lobą również nie gram. No Loba niestety było wielkim wow, wielkim boom w piątym sezonie, ale nie zagościła za dobre w mecie w Apex Legends. Mało osób nią gra. I nawet ten buff, który dostała teraz w szóstym sezonie, czyli o połowę skrócony czas odnowienia jej umiejętności specjalnej Ultimate'a, nie za wiele pomógł. Sztandar Rampart też może być, ale ja bym chciał Volta zobaczyć jakiegoś chociaż fioletowego Volta, a najchętniej złotego. Teraz tutaj macie skrzynkę dla Rampart, bo jest i sztandar, i odzywka razy dwa dla Rampart. Jak wam się gra Rampart? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja też jej nie polubiłem jej zbytnio Rampart, ale wiem, że są osoby, które bardzo lubią grać Rampart. Ja będę próbował nauczyć się dobrze nią grać i wykorzystywać jej umiejętności, bo póki co to Rampart mi jakoś tak nie siadła. No i oczywiście do Devotion również mógłbym mieć jakiś kolejny legendarny skin, bo Devotion w tym sezonie ogólnie bronie energetyczne w szóstym sezonie Apex Legends to jest naprawdę wielki, wielki sztos i to jest wielki powrót broni energetycznych. One przejęły Apex Legends w szóstym sezonie, zarówno Volt, jak i właśnie wspomniane Devotion. To są naprawdę bardzo silne bronie, no i każdy chce nimi grać, także legendarne skórki do Devotion, do Volta też bym przygarnął, ale ja bardzo dużo bym rzeczy przygarnął, a na razie gra nic mi nie daje. Same białe i niebieskie przedmioty. To jest chyba jeden z gorszych openingów, jakie w życiu miałem. Już 25 pakietów otwartych. Teraz coś fioletowego. Może coś fioletowego fajnego. Charge Rifle, ale już mamy złotą skórkę do Charge'a, także ona zostanie. Ale ani jednego holospraya jeszcze nie mam. Ani jeden holospray nie wypadł. O, jest. Jest Volt. Jest rzadki skin do Volta. Całkiem fajny, taki pikselowaty. Biorę go, chociaż wolałbym jakąś legendarną skórkę dla Volta.
Może teraz. No nie, jeden fioletowy. Zobaczmy, cóż do fioletowego wypadło. Zawieszka do broni. O, zawieszki to jest spoko, spoko. Strzykawka od Lifeline, super. To się bardzo cieszę, bo ja Lifeline dużo gram, także jej zawieszki i jej przedmioty kosmetyczne również mi pasują. I znowu do Volta, ale to niebieska kolejna skórka, tamta mi się bardziej podoba. Lećmy dalej, jeszcze 32 pakiety, na pewno jakaś legenda będzie. Pamiętajcie, że legenda jest gwarantowana co każde 30 pakietów, także na to możemy liczyć, ale ja bym chciał coś więcej, to chciałbym jakieś fajne rzeczy. Znowu niebieski i dwa białe, czyli najgorsze, najgorsze z możliwych pakiety nam się otwierają, a już jesteśmy w połowie tego openingu, już otworzyliśmy 30 pakietów, strasznie to szybko zleciało. Znowu materiały, materiały i skórka dla Rampart. Ta całkiem fajna. Ta całkiem fajna. Biorę. Jeszcze 29. Legenda? Może teraz jakaś legenda? Znowu nie. Niebieski i dwa białe. No coś ta gra mnie chyba dzisiaj nie lubi. Ajajajajaj. Proszę, zaskocz mnie, zaskocz mnie. Nie wierzę, już otworzyliśmy naprawdę 34 pakiety, 34 pakiety, jedna legenda. Jest! W końcu! Kolejna legenda i kolejny fioletowy, co w tym razem legendarnego? Legendarna skórka dla Lifeline. O, to się bardzo cieszę, ona jest śliczna. Ona jest sztos. Dobra, to już może się kończyć ten opening. Mam legendarną skórkę dla Lifeline, której mi brakowało. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że teraz ta druga połowa, te 25 pakietów, to będzie takie epickie 25 pakietów. Tak, nadzieja matką. <clears throat> No właśnie, nadzieja matką, a my szukajmy i liczmy na następne fajne pakiety. Dużo Rampart, dużo skórek dla Rampart, ale dużo niebieskich skórek dla Rampart, a jest i legenda. Kaczing! Może? Holo spray? Nie. Sztandar dla Gibraltara. Serio? Serio? Serio gro? Lepsze to niż Mozambik, ale... Kolejny Charge Rifle, kolejne materiały rzemieślnicze, a dalej nie ma ani legendarnej skórki dla Rampart, ani holosprayów, ani Volta legendarnego. No Jezu, to są trzy rzeczy, które ja chcę dostać w tym openingu, a nie dostałem jeszcze ani jednej z nich. Co prawda ta Lifeline fajna i ta Lifeline poprawiła mi humor, ale będę musiał chyba sobie coś kupić. Bo bardzo dużo materiałów rzemieślniczych. Chyba kupię sobie jakiegoś legendarnego skina do Volta.
Tam jest jeden do Volta, taki złoty. Ociekający złotem. Chyba właśnie tego skina sobie zakupię. O, cholercia jasna. 16 pakietów. Nadal, nadal nic. Same materiały rzemieślnicze. Ile jest takim niebieskim materiałów rzemieślniczych? 30, czyli tu mamy 100 materiałów rzemieślniczych, aż 90. Tych materiałów naprawdę jest legenda! Może tym razem, Rampart Volt albo... O, nie wierzę, nie wierzę. Legendarne materiały rzemieślnicze, 600! Serio? Serio, gro? To jest chyba pechowy opening. Może na koniec jeszcze, może na koniec. Może te czerwone promienie, chociaż ja już przestałem na nie zupełnie liczyć. Już tyle paczek otworzyłem, a dopiero mam Heirloom tylko do Lifeline. Dalej nic. Dalej nic. Ja chyba Heirloomy będę kupował po prostu, jak będzie event, bo to 10 paczek do końca. Dostałem legendarnego Charge'a i legendarną Lifeline. I sztandar do Gibraltara. To są trzy legendarne przedmioty, które dostałem z 60 pakietów Apex. To nawet nie jest śmieszne. Idziemy kupować, idziemy wydawać materiały rzemieślnicze, bo ja mam tego dość. Teraz jakieś dwa fioletowe, może holo spray? Nie, to są znów materiały rzemieślnicze. Ostatnie paczki, ostatnie paczki w tym epickim i ogromnym openingu. 60 pakietów. Come on. Nie, nie, już nic nie będzie, już nic nie będzie. Cztery ostatnie pakiety. Byłbym naprawdę zdziwiony i zaskoczony. Jest legenda, jest legenda. Specjalnie tak mówię. Trzy ostatnie pakiety. Bardzo dużo materiałów rzemieślniczych. Ciekawy jestem, ile ja mam materiałów rzemieślniczych po tym openingu. Dobra, panie i panowie, ostatni pakiet w dzisiejszym openingu. Pamiętajcie, że przygotowałem 60 pakietów. Do tej pory dostałem dwa razy legendarne materiały rzemieślnicze, legendarną skórkę do Charge'a, legendarną skórkę do Lifeline oraz sztandar do Gibraltara. Ostatni pakiet. No nie, niestety. Dwa białe, jeden niebieski. To tak się kończy ten opening, ale mam 7470 materiałów rzemieślniczych, więc ja idę sobie kupić tego Volta, żeby nie było wstydu na polu bitwy. Bardzo proszę. O, tego chyba właśnie sobie kupię. Chociaż nie wiem, kurde, ten. Luksusowe wykończenie też jest ładny.
Tkacz snów. Tkacz snów nie, ale jasnowic jest dobry, taki mega, mega złoty. Kupuję go. Kupuję go. Odblokuj. Odblokuj. Dobra, poszło. Mamy to. I. Skórka dla Rampart? Będzie pasowało, nie? Też kupuję. A co? Stać mnie. Dobra, mamy to. Znajoma diablica też jest bardzo ładna. I jeszcze chciałem jakieś emotki, ale tu mam emotkę. Do Lifeline, czy ja mam do Lifeline emotkę? Mam emotkę, chociaż ta jest fajniejsza, bo jest złota. Złoty holo spray. Tylko to kosztuje aż 1200 znowu. To chyba sobie to odpuszczę. Pathfinder, koło emotek. No są takie animowane te złote jeszcze. No na razie chyba zostawię. Także tak wyglądał dzisiejszy opening. Pamiętajcie, że z pakietów dostałem sztandar do Gibraltara, skórkę do Lifeline, skórkę do Charge'a, dwa razy legendarne materiały rzemieślnicze, więc musiałem sobie coś skraftować, a skraftowaliśmy legendarny skin do Volta oraz legendarny skin do Rampart. Teraz będę epicko wyglądał na polu bitwy, a wam mam nadzieję, że podobał się ten opening, mam nadzieję, że łapka w górę już dawno kliknięta, no i subskrypcja z dzwonkiem również. Dzięki, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!